Hello there, kochani. Tu znowu Kacper. Witam w kolejnym odcinku z LEGO Indiana Jones. No i co? Dzisiaj kontynuujemy wątek główny. Jest to już trzeci odcinek. Zaczynamy trzecią misję. Przed barem już tutaj kolega stoi. No to co? Zapraszam do środka. O, to jest właśnie ten gościu, który nam ciekawostek czy podpowiedzi udziela. <laughs> No, mamy ładne kapelusze. <laughs> O! Coś się zaczyna dziać. O kurde, halo. Jest z pistoletami. O! No, halko, halko. Co, ich trzeba stołkiem? No. Oj, oj, oj. Orfyt, jeden za jednego. Dobra, dawaj pistoleta. Ej, uniki, o kurde. No i cutscenka. Okej. No, chłopie. O tu. Jeszcze nam... No kurczę! Dobra, S. Jeszcze jednego gdzieś tam jest. Ej, no co ten chłop robi? Halo. No już nic nie robi. Hehe. Podoba mi się, <laughs> jak ci generyczni złoczyńcy mają takie same twarzyczki.
Tak jak teraz myślę, to to, co wcześniej robiłem, to może wcale nawet nie był pełnoprawny poziom. Dlatego mój 7-minutowy odcinek to troszkę klapa, nie? Jednak tutaj te poziomy działają trochę inaczej niż w innych grach LEGO. No nie wiem. No dobra, idziemy dalej. Oj nie, byczku, tyle pieniędzy? Na samochód? Tego chłopa możemy kupić pewnie, co? No nie, dziękuję. Na razie nie. Też możemy pewnie kupić. Tylko dobra, gdzie my mamy iść? Tam mamy iść, okej. A Matt pewnie ma kluczyk. Ale chłop ma wąsa. <laughs> Okej. Czy ja mam ich potrącać? Czy co to jest? Kurczę, bardzo mi się nie podoba sterowanie tym motorem. Oj, oj, oj. Trzy motory mamy rozwalić, tak? O kurde. Co to za poziom jest? No nie no, tam nie wjechać to... Proszę bardzo, prościej. O kurde, to jakiś boost. Dobra, tak czy inaczej, dalej nie wiem zbytnio, co tutaj trzeba robić. Na razie jestem skupiony na zbieraniu kaski. O, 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 samochodem, halo.
Okej, dobra. Widzę kolejnego. No byczku. Chłopcu ma motor lepszy. Tak o, do biblioteki. To nie fair, bo on trafił w rampę. Ej! <laughs> Proszę. Przecież na L jest boost, no ta. Dobra, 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 dobra. Przeciąć go trzeba. Żeby to zrobić, to jeszcze trzeba trafić. Dobra. Już tego z tyłu wzięliśmy. O, może kiedyś mi się uda w tą rampę trafić. Chociaż szczerze wątpię. No kurczę. Dobra. Ten chłop sam do nas przyjedzie. Albo go ogramy z drugiej strony. <laughs> To tyle z ogranka. Dobra, to jest za ciasno. Tu go nie złapię. Jedyne, gdzie go mogę złapać, to właśnie tutaj na ulicy. Aktualnie jak będzie wjeżdżał tam do parku. A na pewno będzie tam wjeżdżał. Ojeju, on tam jest już. Dobra. No nie. Nie wierzę, że on nam będzie ciągle uciekał. Jeju. Nie no, proszę was. Jest parodia, a nie.
No i tutaj nie mam szans go złapać, bo on tutaj będzie skakał. Wow! No nie, no, gdzie takie rzeczy? Ojejciu. Ojejciu, jejciu. No i gdzie pan jest? No nie, no i to już jest po ptakach tak naprawdę. Która to już próba? Szósta? Szkoda, lepiej nie liczyć, co? No nie, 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 mamy jumpa. Jajas. No nie trafiłem znowu. Kurde. <laughs> Powiem tak. No dzieciak to by się z tym męczył. No ja się z tym nawet męczę. Dobra. No nie powiem, że S, bo to nie było S. Dobra, dawaj samochód. Będzie łatwiej. Mam nadzieję przynajmniej. Ta, samochodem się łatwiej steruje. Mimo wszystko. Okej. Proszę bardzo. Okej. Został tylko motor. Kurde, bo motor będzie jechał tamtędy, co poprzedni. Czy nie? A, ten też przez bibliotekę. Ale nie, jednak nie. Oj!
Dobra. Kurde. Dobra. Nie no, samochodem rzeczywiście łatwiej. Ma też taką jakby większą powierzchnię uderzeniową, co nie? Motorkiem to za dużo obrażeń się nie zrobi. Okej. Chciałem jeszcze te pieniążki pozbierać. Oj. Oj, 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 problemy. I po problemach. Dobra. Oj, oj, oj. Dobra. Został jeden. A tu jeszcze chciałem wziąć fioletowy pieniążek. Jezus, ten motor jest taki niesterowny. No. Dobra. Udało się. Ale dawaj samochód mi. GTA zawsze wolałem jeździć motorem niż samochodem, a tutaj troszkę na odwrót. O, no, no, no. Oj, chłopie. Dobra. Indy wykończy. Wow, wow, wow. Mam nadzieję, że to już koniec. Jakoś ten level nie za bardzo mi się podobał. Aha, ja mu motorem nic nie zrobię. No nie. No dobra. W sumie to było do przewidzenia. A ten co robi? Tak średnio, nie? Się bawi. Dobra. Proszę, koniec. No, udało się.
A co mamy? Nie, tutaj to nie jest zielona strzałka, więc tutaj raczej nie mamy iść. Tak mi się wydaje przynajmniej. Tu mamy zieloną. To dobra, myk. Mamy naszych znajomych. No i już nie mamy. O kurczę. Widzieliście ten mechaniczny outplay? O kurde. Oj, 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 oj. No wstań, wstań, wstań. Czyli je trzeba walnąć, tak? Dwa. O, a. To było niepotrzebne troszkę. No i mamy. Proszę bardzo. Prawdziwego poszukiwacza. Okej. Cyk, cyk. No i tutaj zasięg był za mały. No co, mechanika tego, Jezus, bossa powiedzmy, za trudna nie jest. Bardzo satysfakcjonująca również, nie? No ale bierzemy to, co dostajemy. Aha, ty chłopie, to musisz zrobić chyba, co?
Okej. Teraz. Aha. Ej, no halo. O, proszę bardzo. Ej, tej sceny... No nie no, w filmie czegoś takiego raczej nie było. No ale... O! Okej. A, czyli w ten sposób to działa, dobra. Skończyliśmy jakby pierwszą część kryształowej czaszki. A ile jest tych części? Dwie czy więcej będzie? Tu mamy kreator. Tu mamy poszukiwacze zaginionej arki. To będzie świątynia zagłady. To będzie ostatnia krucjata. Kryształowa czaszka. Oj, czyli może być więcej niż jedna ta kryształowa czaszka. Wydaje mi się, że będą trzy. A to zobaczymy, przekonamy się w następnym odcinku. Ja się na razie z wami żegnam. Do widzenia.